Oskar Sobolewski, Instytut Emerytalny, Kancelaria Wojewódka i Wspólnicy. W dniu pierwszego stycznia roku dwudziestego drugiego weszły w życie zmiany podatkowe, ustawa z dwudziestego dziewiątego października roku dwudziestego pierwszego, obejmująca nowelizację tak naprawdę kilkunastu ustaw podatkowych skierowanych do przedsiębiorców, e, pracodawców, e, pracowników, zleceniodawców, zleceniobiorców. E, Zmiany związane z kwotą wolną, z drugim progiem podatkowym, ulgą dla klasy średniej, e, zerowym pitem dla kilku nowych kategorii osób, zmian w ryczałcie, e, zmian dla osób rozliczających się liniowo i na skali. To wszystko i jeszcze więcej. Podczas webinaru będą mogli Państwo usłyszeć, zadać pytania, porozmawiać i skupić się na tym, co nas czeka podczas tej największej od trzydziestu lat rewolucji podatkowej. Jeszcze raz serdecznie Państwa zapraszam na webinar osiemnastego stycznia dwudziestego drugiego roku.